O co tutaj chodzi? Co tutaj się dzieje? Pam, param, pam, pam! Siemaneczko, jestem Żelazny, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny, dokładnie! Obiecałem wam ostatnio, że nazwę jakby wasze, nazwę jak budowaliśmy kino. Obiecałem wam, że wpiszę tam najlepsze pomysły, jakie napisaliście w komentarzach i właśnie to one będą na tablicy jakby zapowiedzi kinowych i tak dalej. Także teraz się tym zajmiemy, zaraz tam pójdziemy to wszystko ogarnąć, ale zanim to zrobimy i zanim przejdziemy do tematu odcinka, bo to nie jest temat odcinka, w ogóle pójdziemy tam po prostu to zrobić przed naszym tematem odcinka, ale na początku chciałbym, żebyście zostawili łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, ponieważ dobijamy do 90 tysięcy, brakuje nam tylko i wyłącznie koło 250 subskrypcji do tego, żeby dobić 90 tysięcy, więc subskrybujcie nas koniecznie, byłoby nam mega miło. No i zostawcie łapeczkę w górę, mam nadzieję, że dobijemy tych łapek koło 1500. No i drodzy państwo, posłuchajcie. Creeper, o nie! Creeper! Co było z tym creeperem? Czemu ten... O co czy ten creeper był... O co chodzi? Czemu ten creeper... <laughs> No co? Nie no, chwilę, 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 chwilę. Czy ja coś przespałem? Czy ja przespałem jakiś update <laughs> Czemu to jest... Ja się wentyluję, masakra. Czemu creeper jest... Wygląda jak świnia? O co tutaj chodzi? Co tutaj się dzieje? <laughs> O co tutaj chodzi? Dobra, czemu on wydaje... On ma dźwięki creepera normalnie. Nie, on ma dźwięki świni, posłuchajcie! On normalnie się odzywa jak świnia! To był jeszcze jeden, chwileczkę, posłuchajcie, posłuchajcie. No chrumczy jak świnia. O co tutaj chodzi? Dlaczego creepery mają teksturę świni? Co tu się stało? Czy Ferajna... Czy ktoś znowu robi jakiegoś trolla i na Ferajnie są jakieś takie mega dziwne rzeczy? Naprawdę. Nie, nie wierzę po prostu. O co tutaj chodzi? No okej, w takim razie przejdziemy szybko. Kolejny. Dobra, wiecie co? Przejdziemy sobie szybko na te tytuły. Pokażę wam, jakie tytuły wygrały. Zaraz do tego wrócimy. Zaraz wrócimy do tych creeperów genialnych. Ja tylko szybko, tak jak powiedziałem, <laughs> nazwę, o co tutaj w ogóle chodzi. Nazwę, jakby tutaj dam repertuar najbliższe kilka dni w naszym kinie. Jeśli nie widzieliście odcinka w kinie, macie go w karcie w prawym górnym rogu ekranu, a ja tutaj muszę wpisać repertuar, czyli dwa wasze najlepsze filmy z propozycji waszych komentarzy, które wygrały. Także najlepszy według mnie komentarz, najlepsza propozycja filmu, jakby z którym ma w nazwie Minecraft, właśnie zamieniacie po prostu nazwę filmu na coś, co ma w nazwie Minecraft. To było coś takiego: Harry Potter i kantorek Doknesa. To jest najlepszy pomysł na świecie po prostu. Więc po to, proszę państwa, Harry Potter Potter i Kantorek, Antyorek Doknesa. Proszę bardzo, pierwszy film jest to komentarz, jest to z komentarza autorstwa Ali, więc proszę bardzo, Ala, gratulacje, pierwszy film jest twojego autorstwa i drugi film jest autorstwa, uwaga, uwaga, a nie, sekundę, to było autorstwa, jejku, nie, przepraszam, pomyliłem, Harry Potter, jeszcze raz, Harry Potter i Komnata, nie, Kantorek Doknesa. To był komentarz autorstwa Victorix, proszę bardzo, Victorix, gratulacje, twój komentarz wygrał, w takim razie proszę bardzo, film dzisiaj, jakby dajmy, że dzisiaj będzie wyświetlał się ten film, a jutro, dajmy, że będzie wyświetlał się film, jutro, film autorstwa, właściwie z komentarza autorstwa Ali, a będą to opowieści z Ferajny, Dealer i Łysy Doknes, dokładnie, opowieści z Ferajny, a nie zmieszczę chyba, z Ferajny, Dealer, tak, dealer i Łysy Doknes. Niestety nie zmieszczę autora, dam tutaj Ala, dam tutaj, tak tutaj, może to zmieszczę chociaż, dobra, niech będzie tak w takim razie. Sorki Ala, że nie zmieściłem twojego dokładnie tego niku, ale no niestety, no długi tytuł strasznie, ale proszę bardzo, w takim razie dwa zwycięskie komentarze z dwóch odcinków temu, w których budowaliśmy właśnie to kino. Mieliście pisać w komentarzach jakieś tytuły filmów, tylko zamienione z Minecraftem albo związane z Ferajną i proszę bardzo, Harry Potter i miał być nie Harry Potter, to miał być, nie Harry Potter, dokładnie, Harry Potter i Kantorek Doknesa oraz opowieści z Ferajny, Dealer i Łysy Doknes. Opowieści z Ferajny oczywiście chodzi o opowieści z Narni. A my teraz wróćmy do tego naszego dziwnego fenomenu Creepera, który wygląda jak świnia. O co? Czy jeśli Creeper wygląda jak świnia, to świnia wygląda jak Creeper? Czy naprawdę... Chwileczkę, ja go zabiję dla bezpieczeństwa, nie wybuchaj mi to proszę, hej, hej, proszę, daj mi spokój, nie wybuchaj mi tutaj. Czy jeśli tak jest, to czy świnia wygląda jak Creeper? Chwileczkę, gdzie są świnie na Ferajnie? Gdzie to znajdę świnie na Ferajnie? Najbliższe wydaje mi się, że będą... Oj, ej, ej, proszę, panie szkielecie, proszę mi zostawić w spokoju, okej? Najbliższe świnie na Ferajnie wydaje mi się, że znajdę u Lunki chyba, dokładnie, Lunka miała taką dużą farmę, więc wydaje mi się, że tam będzie miała jakieś świnie. Zaraz sobie tam pójdziemy szybko zobaczyć, a w międzyczasie mam nadzieję, że w międzyczasie możecie wpisać na mojego prywatnego Instagrama i Instagrama Itesima, którego dzisiaj niestety z nami nie ma. Macie je w opisie, także Instagram Żelaznego, czyli mój, oraz Instagram Itesima, czyli tego, którego dzisiaj niestety ze mną nie ma, jeśli jeszcze nie znacie, to nie ma go ze mną niestety. No i mam nadzieję, że będzie na kolejnym odcinku, także Itesim wbijaj na kolejny odcinek, a ja idę szybko po te świnie, a wybijajcie na Instagramy. W takim razie, gdzie mieszka Lunka? W ogóle to są pozostałości naszego jeszcze żelaznego trolla, którego ostatnio na Ferajnie robiliśmy. Jeszcze, jeśli jeszcze nie widzieliście, obczajcie koniecznie. Tu kolejny... O co tu chodzi w ogóle? Przecież to jest szalone, ja... Czy to jeszcze jest pozmieniane? Czy jeszcze jakieś zwierzęta? Dobra, chwileczkę. Szkielet nie jest, pająk nie jest. Zobaczmy tą... Ja już to widzę. Ja już to widzę, co tu się dzieje? Nie wierzę, nie wierzę! Nie wierzę, nie ma takiej opcji! Co się stało? <laughs> Co tu się dzieje? Nie! Nie ma opcji! Kto to zrobił? Nie!
Posłuchajcie tych dźwięków! Czemu one mają dźwięki creeperów? Dobra, wiecie co? To jest piękne. To jest piękne. Ja sam zabiję. Zobaczcie, co z nich wypada w ogóle. Co z nich wypada? No, a normalnie, pieczony schab chyba, tak? Schab? Schab z nich wypada. No dobra, w takim razie wiecie co? Ja mam pomysł. Nie, my idziemy teraz po szybko, idziemy szybko po jakąś tą. Idziemy szybko po jak to się nazywa, smycz i robimy sobie kurde w domku. Jak to się nazywa, kurde biele, farmę, nie farmę. Robimy sobie, kurde, zagrodę z creeperami, normalnie, nie ma opcji. Jest tymi świniami tutaj, co wybuchają, tymi oto świniami, tylko, kurde, z creeperami, przecież co tu się stało, nie mam pojęcia. Napiszcie, jeśli wiecie, kto zrobił tego trolla. Nie mam pojęcia, o co tu w ogóle chodzi, to jest straszne. O kurde, no dobra, w takim razie wracamy do domku, idziemy po smycze i robimy sobie zagrodę z świniami creeperami. To jest to, co właśnie chciałem na Ferajnie mieć. Zawsze chciałem mieć zagrodę świń creeperów i właśnie teraz sobie to <laughs> ogarniemy. Nie wierzę, co tu się w ogóle dzieje, to jest tak niewyobrażalne. No ale no dobra, no. Zawsze chciałem mieć zagrodę świń, właśnie świń creeperów, to właśnie spełnię swoje marzenia. Tylko pytanie, czy mamy jakieś smycze? Mamy nawet trzy smycze. Czy mogę trzy wziąć? Mogę trzy naraz wziąć świnki? Mam nadzieję, że tak. Albo dwie maksymalnie mogę. Zaraz to sprawdzimy. Jejku, tylko trzeba jakąś zagrodę ogarnąć. W ogóle przydałoby się zabrać szybko jeszcze jakieś płotki. No kurde bele, trzeba je jakoś schować, więc płotki jak najbardziej się przydadzą, więc wezmę sobie, niech będą ciemnodębowe płotki. A co mi tam zaszaleje? Także idziemy po te świnki, naprawdę. Nie wiem, kogo to jest sprawka, to jest jedna z najdziwniejszych rzeczy, jakie widziałem w Minecrafcie. I mam nadzieję, że to jest tylko jednorazowa akcja i że tutaj nic więcej nie jest pozamieniane. I to, czy to jest jakiś zwiastun, że ferajna cała będzie zamieniona na odwrót jakby? Czy tu się zaraz okaże, że na przykład dirt będzie koblem, a drewno będzie, nie wiem, kurde, obsydianem? Choć właściwie, ej, zobaczcie, teoretycznie zrobiliśmy drzewa z żelaza, więc to już jest na odwrót. I teraz doszły jeszcze odwrócone tekstury creepera i świni. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, masakra, no ale no dobra, no. Słyszałem jakieś dziwne dźwięki. To chyba były, czy to były dźwięki creepera, czy... Nie, to były dźwięki, dobra, myślałem, że to były dźwięki creepera jako świnia, to jednak był dźwięk tego, z netheru. Jejku, zapominam nazw takich prostych, no wiecie, no o kogo mi chodzi, o tego, Pigmena, o Pigmena, dokładnie, czemu pana świnie, Pigman, no pan świnia teoretycznie pasuje, to dziwne, to szczerze mówiąc, jak sobie tak tłumaczę. Dobrze, w takim razie lecimy po nasze creepero świnie, bierzemy je do naszego pięknego domku i zamieszkamy z naszymi pięknymi creepero świniami. Gdzie to jest w ogóle wejście? Tamtędy jest wejście. Czy my tędy jakieś wejdziemy? W ogóle musimy tu zrobić jakieś przejście, no. Halo, halo, tutaj moje świnie muszą tędy wyjść, więc dajcie mi sekundkę. Jedna, druga, trzecia. Proszę bardzo, zapraszam moje trzy świnki na zewnątrz. Zapraszam, zapraszam, zapraszam tutaj za mną, za mną, za mną, za mną. Halo, proszę nie wychodzić reszta, bo widzę, że tutaj pouciekały te zwierzętka. Dobra, mam nadzieję, że Lunka nie będzie na mnie zła. A my idziemy z tymi świniami do naszego domku. Słyszycie te dźwięki, jakie one wydają? Jak creepery, to jest... <laughs> Czemu o to chodzi? Czemu ja je mam na smyczy? Jedna smycz pękła. Dobra, muszę uważać bardziej. Jedna smycz pękła, zostały nam tylko dwie. Dobra, czyli musimy bardziej uważać. W takim razie zapraszam was świnki. Świnki. Mam mówić na nie świnki czy na creepery? Bo nie wiem, jak mam na nie mówić, szczerze mówiąc. Świnki czy creepery? No dobra, umówmy się, że to są... To są nadal świnki, dobra? Zachowują się jak świnki, wypada z nich mięso świni, więc teoretycznie to są chyba świnki. Także bierzemy sobie je, jak my wyglądamy w ogóle. Nie! To jest piękne! I pytanie, gdzie my robimy tą farmę? O nie, pękła mi druga smycz! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, gdzie jest ta smycz teraz? Czy ona zniknie? O nie, dobra, tutaj jest na szczęście, dobra, na szczęście ją tutaj mamy. Także lecimy, lecimy dalej. I robimy sobie zaraz zagrodę z naszymi pięknymi creepero świniami. Napiszcie, jak mamy je nazwać swoją drogą. Mamy... Ej, dawajcie najciekawsze nazwy w komentarzach, właściwie dwie najciekawsze nazwy. Nimi nazwiemy właśnie nasze creepero świnki, także piszcie koniecznie w komentarzach, jak mamy je nazwać. A my to zrobimy w kolejnym odcinku. A nie znowu pękła smycz. No nie, no co ja robię w ogóle? Masakra. Czemu ja nie mam w ogóle shaderków? Czemu ja nie włączyłem shaderów? Masakra. Szybko shaderki, shaderki, shaderki. Tutaj proszę bardzo. Poszły! No i pięknie. Mam nadzieję, że mi creepery nie umrą. Dobra, creepery, świnki mi nie umrą. A nie umarły. Idziemy robić nasze piękne creepero zagródkę. <laughs> To jest najdziwniejsza rzecz, naprawdę. Ja się powtarzam, ja wiem, że ja się powtarzam, ale to jest chyba najdziwniejsza rzecz, jaką widziałem w Minecrafcie kiedykolwiek. Ej, no nie, no czemu ty mi znowu, no czy ja nie umiem po prostu na smyczy wychodzić? Ej, umiem. Mój kot co prawda nie lubi chodzić na smyczy, ale chyba umiem wyprowadzać na smyczy. No dobra, chodźcie za mną, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zrobię wam na razie tymczasową zagródkę tutaj, w tym miejscu, więc, albo nie, pójdziemy dalej, pójdziemy koło domku, gdzie mam będę tutaj robił? Mamy piękny ogród, zrobię wam zagródkę w naszym ogrodzie. I tam myślę, że to będziecie się... Ojejku, myślę, że tam się super sprawdzicie, jako takie, wiecie, zwierzątka domowe. Zapraszam was, creeperki, creepero świnie. Jesteście po prostu piękne. Tam coś wybuchło chyba w ogóle, lol, okej. Czy tam wybuchła creeper świnia? Creeper świnia, świnie, creeper... Mi się to już wszystko myli. Dobra, w takim razie zagródka dla was, drodzy państwo, drogie moje świnko creepery, będzie, myślę, że w tym miejscu, razem z tabliczkami naszych donatorów, także zapraszam was bardzo serdecznie. Zapraszam, już tutaj wam robię całą zagródkę. Proszę, proszę bardzo tutaj za mną, no, proszę przejść tutaj pięknie, pięknie, pięknie. Tutaj będziecie mieli naprawdę jedną z piękniejszych zagródek, jakie w życiu widzieliście. No dobra, to czekamy sobie tutaj jeszcze to do końca i proszę bardzo, <clears throat> oficjalnie ich zagródka jest skończona. Jak to mogę się teraz pozbyć tej smyczy? Jedna, druga, o, okej, pięknie. I druga jeszcze? Ej, proszę mi oddać, proszę mi oddać smycz. Ej, gdzieś ta smycz? Hello. O, ej, ej, oddaj mi tą smycz. No nie, muszę mieć pustą rękę? O, dobra, oddała mi smycz na szczęście. No i epicko, w takim razie mamy, o, te słoneczniki zniszczyłem, one były dla donatorów. No dobra, to ja je to zostawię w takim razie. I proszę bardzo, mamy piękną zagródkę naszych świniokrówek. Świniokreeperów, świniokrówek, w ogóle co ja gadam? Jak stąd wyjść swoją drogą? Czy ja tu się w jakąś pułapkę Wpadłem, no nie, teraz ja stąd nie wyjdę chyba, no dobra. Musimy iść tutaj po szybko jakiś dywanik, żeby to ogarnąć. Także, dywanik mi jest szybko potrzebny, żeby dało się tędy wychodzić. Mam nadzieję, że świnki mi nie uciekną. No i mamy oficjalnie skończoną naszą piękną zagródkę. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzach koniecznie nazwy dla tych naszych świnek. Nazwiemy je na pewno jakoś w kolejnym odcinku, także czekam na jakieś wasze pomysły, na jakieś dwa najlepsze pomysły, dwa niekoniecznie najbardziej łapkowane, jak najbardziej kreatywne. Nazywamy właśnie nimi te oto świnki. Pytanie, czy mamy na tyle dużo, czy mamy dwa name tagi? Wydaje mi się, że mamy dwa name tagi, ale jeszcze to sprawdzę dla bezpieczeństwa. Czy mamy na pewno dwa name tagi? Tutaj nie ma żadnych name tagów. Czy na dole mamy na pewno? Kurde, trzeba sprawdzić, bo jak ja tu wam coś obiecam, bo się okaże, że name tagów nie mamy, to będzie słabo. Mamy dwa name tagi, dobra, mamy dwa, więc kozacko, więc umówieni, wymyślicie najlepsze nazwy, ja wam daję wtedy serduszko, no i nazywamy właśnie nimi, tymi nazwami nasze piękne świnio creepery. A jeśli chodzi o ten odcinek, był dzisiaj wyjątkowo krótszy po prostu, zrobiłem chyba, no właściwie nie chcę już poruszać kolejnego tematu, który chciałem poruszyć na tym odcinku, więc po prostu zrobimy to po raz w kolejnym odcinku, jako że 15 minut to już nie zdążę. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało wraz z naszymi pięknymi świnio creeperami. Żegnam was, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli wiecie, kogo to sprawka, dajcie znać w komentarzu, jeśli macie na nich nazwy, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapeczkę w górę, mam nadzieję, że dobijemy ich koło 1500, a my widzimy się już jutro i dzisiaj na live'iku, pa pa!